Także witam Was, umiłowani moi, na kolejnej nagrywce, na kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog z garażu, dzisiejszy vlog z garażu z okazji takiej, że po prostu znalazłem fajną, zarąbistą część akcesoryjną do motocykla mojej żony, do Benelli. Dzięki tutaj w sumie komentarzom pod jednym z ostatnich filmów zamieszczonym przez jednego z moich tutaj followersów, subskrybentów, dowiedziałem się, iż coś takiego istnieje, a istnieje taka część jak crashpady i to crashpady dedykowane, także tu już czekają na mnie te crashpady. Crashpadziki, które są dedykowane do modelu BN125, także tutaj mamy już tak na próbę skręcony ten cały zestaw. Zaraz go spróbujemy założyć do motocykla. Zestaw można zakupić w Polsce, przez polski sklep. Jest to Intercars, nie Intermotors, Intercars. Samo zamówienie nie jest takie proste, ponieważ nie można tego zamówić u nich przez stronę, czy ewentualnie zamówić poprzez kontakt telefoniczny z Intercarsem. Tam mi odmówiono zamówienia, ponieważ jest podobno konieczna zaliczka. Natomiast po pojechaniu do Intercarsów, tutaj mamy najbliższy w Kłodzku, do ich siedziby, sobie tam wydrukowałem dokumenty, numer tej części będziecie mieli tutaj podpisany pod spodem, jak się nazywa ta część u nich jako kod sprzedażowy. Także ten kod sobie wydrukowałem, pokazałem, pan zamówił, nie wziął ode mnie zaliczki i na drugi dzień, wyobraźcie sobie, na drugi dzień ta część była u mnie, po prostu zadzwoniono do mnie, żebym sobie przyjechał i odebrał. Także to jest ta część. Koszt dla mnie był to 221 zł tej części, razem z tymi dwoma odbojnikami, <laughs> jak oni to nazwali, czyli odbojniki. Ta część się nazywa u nich odbojniki, nie crashpady. Także teraz tą część założymy. Dzięki tutaj koledze. Kolego, dziękuję Ci uprzejmie za tą, jak to się nazywa, pomoc. Także zabieramy się za montaż. Montaż jest tutaj naprzód. Także musimy odkręcić tą śrubę. Także zabieramy się. Ja sobie motor chyba troszeczkę ustawię w tą stronę, żeby miał jeszcze te ramiona nie takie. Mam nadzieję, że nie będzie to skomplikowana czynność. Powiem tak, do samego zestawu nie ma żadnej instrukcji, nie ma generalnie nic. Ośka jest owinięta folią bąbelkową, tylko te odbojniki, czy jak to mówię, same crashpady są w takim osobnym woreczku foliowym. Także nic więcej nie było. I instrukcji też nie zastałem. Czeska firma RDMoto, która jest producentem tychże crashpadów, wyszła z założenia, że wszyscy są tak mądrzy, że każdy z tym powinien sobie dać radę.
Śruba nie jest samokontrująca. Zaraz zobaczymy z drugiej strony, jak to będzie wychodziło. Obcęgamy, także śruba wyszła bezproblemowo. Myślałem, że będzie konieczny młotek. Niestety nie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Także teraz wkręcamy śrubkę. Dobra. Teraz sam montaż wygląda tak. Wkładamy tutaj tą. Z tej strony dystans. Tą końcówką w tamtą stronę. I montujemy. Tak. Żeby kamerę bliżej. Jeszcze sobie tylko zerknę, czy wszystko w porządku z gwintem. Tak, w porządku, wszystko jest z gwintem. Dobrze. Lekko łapiemy. Także co wyczytałem? Wiadomo, te wszystkie części powinno się przykręcać. Powinniśmy przykręcać z odpowiednią siłą, w zależności jaka jest wymagana. Także wiele przewróciłem stron, poszukując sił momentów, jakie należy dokręcać w Benelli i nie znalazłem. Dlatego postanowiłem Posiłkować się danymi z innych 125, przejrzawszy wszystkie dostępne możliwe informacje na ten temat, znalazłem taki złoty środek, ponieważ od 33 do 42 Nm dokręcany jest silnik w ramach czy w Suzuki GN, czy w Yamaha YBR, czy w Hondzie CG, czy w Hondzie tudzież CBR 125R. Także ja tutaj tak wybrałem sobie taką średnią 38 Nm, z taką siłą przykręcę tą część do motocykla i myślę, że to będzie odpowiedni moment, jakim powinno się przykręcać. Ewentualnie, jeżeli będę coś więcej wiedział, to później dam znać pod filmem, jaki powinien być moment. Także przykręcamy z siłą 38 Nm. Także robota zakończona. Tak to wygląda. O kurczę, teraz nie jest idealnie. Jakby kogoś to interesowało. Dokładnie śruba, została mi fajna ośka. Gdzie ktoś potrzebował, mogę odsprzedać. <laughs> Nie, żartuję. Także oryginalna oś jako bonus. A teraz mamy fajne crashpady. Jak wspomniałem, firma RDMoto, czeska firma. Notabene te samej firmy crashpady są u mnie w moim MT-07. Także trzymamy taki brand. Tak wygląda ich logo. Jak mówię, w Polsce 221 zł. Można kupić u nich na stronie RDMoto. U nich to wychodzi chyba gdzieś około 47 euro, więc podobna cena. Można powiedzieć, jednak w Polsce chyba się bardziej opłaca ze względu na to, że koszty transportu są mniejsze. I także Benelli prezentuje się z tymi właśnie crashpadami, odbojnikami, jak nazwane są te crashpady jako towar w Intercarsie. Mam nadzieję, że nie będę musiał ich nigdy ani żona próbować. Jest dodatkowe zabezpieczenie dla samego motocykla.
Także tym krótkim materiałem chciałbym zakończyć dzisiejszy vlog. Czekam na lepszą pogodę. Także dziękuję Wam uprzejmie za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że komuś to się ten krótki film przyda. Jeżeli tak, to się niezmiernie będę cieszył. Do zobaczenia w następnych vlogach. Do zobaczenia na trasie. Trzymajcie się ciepło. Pa! Pa! Pa!